No chodź, jedziemy tam.
Złoty pociąg, gdzie on jest?
Słaby ten pociąg, bo go nie ma.
Jest ten legendarny złoty pociąg. Jest i go nie ma.
Amba Fatima było i nie ma.
Kurwa mać.
Lol.
Zawsze kliknę Ctrl zamiast shift.
A co robi kontrol?
No Ctrl cię przechyla do tyłu.
Aha, okej.
<laughs> Musiał sprawdzić na własny.
Pociąg! Mój rower, mój rower, mój rower! <laughs> Żyję.
Boże. Boże. O Boże.
Popłakałem.
Ja pierdolę. Trzeba być zjebem. Proszę go o zdjęcie płyty głównej, on mi wysyła zdjęcie wentylatora procesora.
O Boże.
Baku, chodź, go gonimy. Gonimy go.
Weź mnie na bagażnik, bo mój rower chuj wie gdzie jest.
Nie mam bagażu.
A dobra jest.
Ale nie tam tylko kupuję.
O Boże. Co?
O Jezu. Co się stało?
Co to się... Mnie w ogóle wyjebie.
Ale uratowałem rower.
No tak.
Chyba go nie dogonimy.
Boże, proszę mnie.
Co? Tak się...
Proszę.
Dzień dobry.
Tak, a co robi kontrol i nagle... O Boże, nie. I ten pełen stresu głos. Mój rower, mój rower, kurwa.
No zobacz, the JB 7000.
O Boże.
Jakiś Asus.
Nawet w GTA. Nawet w GTA o JB gadają.
Nie, ja poszukam tego.
Ale uratowałem rower, uratowałem.
Dzięki za hosta.
O Jezu. Mówiłem, że uratuję rower. Aż tak ledwo, bo ja wsiadłem na ten... Przepchnął do przodu, nie?
Czekaj, muszę sobie...
Nie, znowu zamiast shift nacisnął control.
<laughs> Że się zaraził ode mnie tej choroby.
Ale co? Czemu akurat jak ja się wywaliłem i jeszcze na torach, to musiał przyjechać pociąg. Oj, znowu jedzie Baku!
A to poczekaj.
Uciekaj! Uciekaj! Oj, stój na torach!
<laughs> Kurwa! Nie złapie mnie.
Wskakujemy! Nie udało się.
Boże.
Nie mogę wskoczyć. Nie udało się.
Jest, jest, kurwa!
W ogóle, Baku, widziałeś mojego top place'a?
Nie, sorry.
Wskoczyłem!
Znaczy,
Wskoczyłem.